Nie! Wojnie z Rosją! Nie! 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 Proszę Państwa, zatrzymujemy się jeszcze na chwileczkę.
O, tu jeszcze.
Dochodzimy, dochodzimy. Zaraz się rozciągniemy.
O, tu stop, stop.
Nasz sprzeciw.
Stop, stop.
Troszeczkę panowie pociągnijcie w prawo.
O, trzymajcie, nie, bo to...
W prawo pociągnijcie przyczepę, świetnie, żeby nie najechała na krawężnik.
Nie schodźcie! Po co?
Szanowni Państwo, nasz sprzeciw jest formalnym sprzeciwem ludzi, którzy są prawymi obywatelami Rzeczpospolitej.
Nie schodźcie, nie schodźcie! Nie schodźcie z ulicy! Stójcie po prostu, bo on tam coś mówi, a później, wiesz... Nie ma co schodzić.
Zwolnij.
Zatrzymać.
I my tutaj jeszcze troszeczkę dochodzimy. Puśćcie nas do przodu.
Z drugiej strony.
Głowa Dmowskiego do przodu. Po pierwsze Dmowskiego do przodu. Flagę zwinąć troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Dobrze, dochodzimy panowie, jeszcze dalej.
Po prostu bliżej. Nie zwijajcie, tylko jeden koło drugiego niech podejdzie.
Zaraz wyartykułujemy formalny sprzeciw.
Dwa kroki do bokiem.
Tak jest, kolega Czekan nakłada rosyjską flagę na drzewie.
Dwa kroki, ale trzymajcie. Bo...
Bardzo proszę to sfotografować. I to nie jest rosyjska agentura. To jest jasny i wyraźny nasz, Polaków, program na rzecz pokoju. Przypomnę, nasza polska doktryna wojenna jest taka. Możemy atakować kogo chcemy, ale ma być to wojna udana i zwycięska. Wojna zwycięska z Rosją w sytuacji polskiej to jest wtedy, jeżeli Rosjanie nas zaproszą jako wyzwolicieli. To znaczy, że wtedy i tylko wtedy, jeżeli armia chińska, amerykańska zajmie Rosję od Władywostoku do Moskwy, zajmie Moskwę i Petersburg i Rosjanie na tej reszcie Rosji zaproszą armię polską, żeby ich chroniła. I to jest jedyna doktryna wojenna możliwa, realna i dobra dla Polski. Proszę bardzo, chcecie rozbierać Rosję? Proszę bardzo, dołączymy się. Ale wiemy jedno, będzie wam trudno. Będzie wam bardzo, bardzo trudno, bo wiemy, że jak przyjdzie co do czego, jak niezwyciężona armia chińska i amerykańska ugrzęźnie w tundrze i tajdze, to Rosjanie ich wciągną nosem. Może się mylę, ale coś mi się tak wydaje. I dlatego tutaj dzisiaj zwracamy się do pana, panie prezydencie Andrzeju Duda. Różne rzeczy o panu mówią, o pana przodkach. To są sprawy historyczne. Ale informujemy pana, panie Andrzeju Duda, że wolą i interesem narodu polskiego nie jest amerykańska, angielska, żydowska wojna Polski z Rosją.
Nie, nam to się nie opłaca. Nie ma takich doradców, którzy by nas przekonali, że pana postępowanie jest racjonalne. Domyślamy się, że mają na pana haki w aferze pedofilskiej, czy może aferze podkarpackiej. To są nasze domysły, bo jak analizujemy pańskie postępowanie, jest ono ewidentnie sprzeczne z interesem narodowym Polski. I dlatego tutaj, podczas marszu Dmowski na Zamek, grzecznie powiewając rosyjskimi flagami obok polskich. Przypomnę tym wszystkim, którzy będą nas oskarżali, że idziemy pod rosyjską flagą. Nie! Idziemy pod flagą polską! I tym wszystkim, którzy nas oskarżają, że jesteśmy rosyjskimi agentami, mówimy, nieprawda, jesteśmy Polakami i w naszym interesie, w naszym polskim interesie, nie angielskim, nie żydowskim, nie amerykańskim, jest pokój z Rosją, polski pokój, separatystyczny pokój. Takie jest nasze zdanie. Nie będziemy tutaj panu zawracać głowy, panie prezydencie. Idziemy dalej. Ale niech pan pamięta, że nasza modlitwa pana kiedyś może dosięgnąć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Amen.
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Idziemy dalej. Bardzo proszę rozciągnąć flagę i powoli zmierzamy już pod kolumnę Zygmunta.
Dobra, i wy idziecie po prostu. Wy stoicie, idziecie, idziecie.
Przypomnę, że tam będą przemówienia.
Teraz wy idziecie.
Po 2 godzinach się przenosimy bliżej zamku.
Stop, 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 stop. Niech się rozciągnie.
Tam będzie koncert Iwana Komarenko, dzielnego naszego przyjaciela z Gruzji.
I teraz wy. Stop, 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 stop. Stop. Niech oni idą. Teraz wy idziecie.
Będą Gruzini mówili o różnych rzeczach.
Stop, stop, stop.
Ania, popraw flagę.
Stop, stop, stop.
Bardzo dziękuję.
Teraz wy idziecie.
I teraz dopiero zdjęcia.
O tu, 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 tu. Stop, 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 stop.
Dobrze, szanowni Państwo, idziemy dalej.
Teraz wy idziecie.
Dedykujemy panu prezydentowi sonatę księżycową w wykonaniu genialnego Paderewskiego.
Powoli, powoli. Powoli. Powoli, super.
A jakże?
Piękne kwiaty.
Czołem wielkiej
Skąd pani przyjechała do nas?
Warszawa.
Polsce!
O, to bardzo daleko, Warszawa. To tylko 10 osób z Warszawy przyszło podobno na ten marsz. Czemu tak warszawiacy nie interesują się takim czymś?
Nie wiem, ja wracam z występów i weszłam na Nowy Świat i patrzę, idzie, ludzie niosą nową flagę, a ponieważ jestem patriotką, to ja zaczęłam nieść.
Pięknie, ja gratuluję. Ja tą flagę przywiozłem z Grajewa, bo tam jest taka działaczka, która uszyła tą flagę, jak te wszystkie covidowe sprawy się zaczęły.
Tak.
I poznaliśmy się no byłem tam, przywiozłem tą flagę, no i ona jest.
Pan przywiózł?
Ja ją w ogóle, no, zorganizowałem. Dziękuję bardzo. O, jest. Pięknie, trzymaj tak. Super.
Cześć.
Ech, mocne przemówienie doktora. Oj.
Mam nadzieję, że mocne. Ma być mocno i dosadnie.
Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem Wielkiej Polsce. Skąd, kto i dlaczego i po co?
Mam na imię Joanna, przyjechałam z Wielkopolski.
Tak?
Jestem polską patriotką i chciałam wesprzeć ten marsz.
Dlaczego Roman Dmowski jest pomijany w mediach?
Dlatego, że jest niewygodny dla mass mediów, dla mainstreamu. Dlatego, że był prawdziwym polskim narodowcem, nie zakłamanym.
Właśnie. Właśnie.
Kierował się sercem
To był sercem i rozumem, dla Polski, dla Polski.
i rozumem, tak jest.
A teraz się okazuje, że nawet nam utrudnili wiezienie sprzętu. To jest...
Ale daliśmy radę, pokonaliśmy przeciwności losu.
Tak? Razem jesteśmy silni.
Nikt nie obiecywał, że będzie łatwo.
Nie będzie łatwo, bo to jest, jesteśmy na wojnie. To jest wojna.
Tak jest. Ale wygramy tą wojnę.
Wygramy, tak jest.
Wygramy.
Możesz kręcić? Ja tu pomogę, dobra?
Szanowni Państwo, dzisiaj jest z nami kolega Adam Stanisław Czeczetkowicz. Panowie, uważajcie, bo ta przyczepa trochę skręca w prawo, musicie nadrabiać raz na jakiś czas. Ciągnięcie, proszę bardzo. Szanowni Państwo, dzisiaj narodowcy wprowadzają Dmowskiego tam, gdzie jego miejsce, na zamek. Przypominamy, prowokator. Okazuje się, że no, naszego, tak zaatakował. Proszę Państwa, proszę silnych mężczyzn, żeby towarzyszyli koledze Czekanowi. Poczekajcie na nas. Była prowokacja, był atak. Pchamy, pchamy.
Nie zakładasz.